Ja jeszcze siałem len i żeśmy go tam i był i roszony, i taki zwykły do roszarni, bo tu była roszarnia w Szczytnie.
Mhm. Ja.
Szkoda, że to też zlikwidowało, bo tutaj są u nas takie gleby, co len się bardzo udawał.
Zlikwidowali.
No jak którzy mieli jakieś tam swoje te takie te przydomowe, no to warsztaty, to tutaj był tam u nas taki ten, nawet tu chyba mieszkał taki stary Niemiec, co miał taką maszynę i mucił ten len.
Warsztaty, tak.
I on tam, później go moczyli. O, jeszcze Matula to ona pamiętam, kiedyś ona mówiła, że tak klepali w tej wodzie.
W wodzie.
I tak opowiadała, no dzisiaj już zapomniała, ale tam nad tymi stawami, na tych kamieniach go tak, ten taki zroszony tam trzepały i te włókna, wszystko.
No. Trzepali.
No i później robiły tam te na tych.